Siema, siema, ja jestem Skała, a w dzisiejszym odcinku trochę niespodziewanie, ale uwaga. Online. Publiczne lobby w Among Usie. Dojdziemy do Pajona. Ja nie mogę. Sprawdzamy publiczne lobby w Among Usie. O, jestem w jakimś lobby. Dobra, tak więc zrobimy tak, jeśli gra się zacznie, to po prostu o! Ej! Boże święty, to jest publiczny lobby, dobra. Dobra, zaczyna, ale to jest dziwne. Czekaj, czy będę impostorem. To by było fajne. Uwaga. Kurde, jestem crewmate'em. Fuck. Tak więc idziemy robić taski. Pierwszego taska mam w Medbayu. Askan. Dobra. Tylko nie killnął. Eee! Kurde, killnął mnie. Przepraszam za słowo, ale... No chłop. Dobra, ja się zajmę robieniem tasku. Aha. No to... What the fuck? Co to miało być? Okej. Medbay. Nie wiem, ludzie, co to miało być. Dobra, everybody. Celu. O, to był przez przypadek, totalnie przez przypadek to nadusiłem, naprawdę. Może jakiś impostor by wleciał, chętnie. Bym pokazał grę jako impostor. Kim ja jestem słabym impostorem. Oj. Dobra, mam nadzieję, że teraz mnie nie zabiją nie wiadomo jak szybko. Nawet wiem, że światło trzeba zrobić. Dobrze. Chyba ten żółty jest. Nie wiem. O, kabelki.
Może tutaj robię nawigacji, dobra. Jeśli nie będę impostorem w poprzedniej grze, no to trochę słabo. Ale cóż, tak się tak więc no nie pokażę wam. Wychodzi na to. Ja tu mam zadanko. Dobra, nie sobie zadanka nie lubię robić. Dobra. No, to 1, 2. 10. Ja za chwilę się z wami spotkam, bo muszę coś załatwić. No sorry, ale miałem ten tutaj. Na kogo oni? Fiolet? Dobra, jestem pomarańcz. To tam sru. Fiolet. No ja chyba daję fiolet, no. Nie wiem. Nie, no nie, to jest fioletowy. No nie wiem w sumie, bo ja tam nie wiem, o co im za bardzo chodzi, bo mówiłem, musiałem coś zrobić, ale był impostorem. Łatwo. O nie, już ktoś mnie zamknął. Ja sobie poradzę, zrobię sobie kartę tutaj ładnie, wszystko pięknie. Ładnie karta jest zrobiona. Idę zrobić to, co muszę. O, jest tu. Ten biały jest, biały jest! Security. Ten żółty nie jest, robi zadanka. Ten coś fejkuje? What the fuck? Nie, nie wiem. Dobra, idę.
To nie było trudne. Znowu gasło. Światło. Dobrze. Czy ktoś tam z nim był? Nie, nie. O, ja tak, mogę dużo zrobić. Jest proste zadanko. No, dziękuję. <laughs> Nic do się na to było, ale tak bywa. Znowu ktoś światło zgasił. Ja pierdzielę. Ja przeklnęłem jakby co po tej report. Ja admin. Nie wiem. Szczerze? <laughs> No właśnie, nie wiem, czy ciemny zielony. Ja bym dał szczerze chyba białego, ale nie no dobra, daję skipa, ja nie wiem. No, ktoś na mnie zagłosował. Nie wiem. No, impostorem, jest! Łatwo. Zagramy jeszcze jedną gierkę, no ale to już nie na tym lobby. Na innym. Znaczy, Lucy. Lucy. Dobra, jestem 10. osobą. Wyleciał jakiś impostorom. Kuź, wyszedł ktoś. Chciałbym wam pokazać impostora, to na pewno, no. Ajajaj, publiczne lobby. Tak, większy speed. Dobra. Kurde, Knajcik. Ajajajajajaj, nie będę się jakoś nie wiadomo jak rajdziował.
3 sekundy. Mhm. Szybko. Szczerze szybko wam powiem. To muszę przenieść jakieś dane. Będzie ostatni mecz. Wychodzę, zrób gdzieś to mam. Tak się robi na publicznym lobby. Dobra. Żadnego ciała tu nie ma. Nie. Ja electrical. Czyli co? Chyba jest taki problem, bo biały nie żyje. Myślałem, że na mnie głosują. Nie, to jest to niebieski, nie? To nie. Dobra, ja mam chyba jeszcze jedno zadanie i ja mam skończone wszystkie taski. Ludzie tu idą. A nie. Ja pójdę do nawigacji, bo mam bliżej. Tak w sumie patrząc na to, nie? Co nawigacji? Tu. To są takie lizo dupy. Czy chyba, czy to jeden. Coś. To jest czarny? Nie. To jeszcze jest zadanie. O fuck. Fuck, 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 fuck. Fuck. Dobra, to jest kod 4 2 5 5 8. O. No dobra, jeszcze tam do drugiej trzeba. Dobra, to jaką drogą ja idę? Jego. Jaku. Dobra, nie zrobię dłużej. Kurde.
Lucy. Lucy, nie Lucky, Boże święty. Ja o dwa. Właśnie, hej, właśnie! Dobra, dawaj chłopa. No ty normalnie. Chłopie, normalnie. Chłop wyszedł z gry, chłop się wkurzył i wyszedł z gry. Ha, był impostorem. Łatwiutko. Łatwo. Co? Co? Jeszcze jeden. Ja się teraz boję w sumie, bo wtedy ja się tak nie bardzo, jeszcze było jako tak można wykminić. Nie. Oby go zauważył! Oby go zauważył! Boże, tego mija. Dobra, znak to? Nie no, ja nie mogę, chłopco mnie skillował. Jakby to był środek albo początek gry, to wiadomo, bym wszedł, ale teraz to... Ja nie mogę. Chłop jeszcze przedłuża. Dobra, to już za chwilę koniec, więc w sumie... <laughs> Łatwo. Ja pierdzielę, ale jaja. O nie, ale chyba miał szansę. To tak bardzo głupiego killa, nie? W sumie. Tak myśląc. Nie? Dobra, jeśli teraz po prostu nie będę impostorem, to po prostu nie gram, a jeśli będę, to fajnie. A jeśli będę, no to jeszcze gramy, nie? I więc widzimy się po przerwie. Dobra, ludzie, zobaczymy. Jestem impostorem! XD jestem! Dobra. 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 Pierwszym rzeczą będzie, to będziemy udawali, że robię zadanie tym w reaktorze. Zrobiłem. Nie zrobiłem w tym momencie. Się nie ruszał.
Idę, idę. O fuck. Ja mam piszę. Fajnie. Mają podejrzeń. W reaktorze, dobra. Daj skipa. Chyba daj skipa, tak mi się wydaje. Dobra, jedna osoba na mnie zagłosowała. A, dobra, jedna to nie jest jeszcze źle. Jedna to nie jest źle, nie? Teraz będzie trzeba skillować kogoś. Było tak ładnie rozegrane. Dobra, w komunikacji mam zagrane. Dalej no ona za mną chodzi. To mi się nie podoba. Dobra. Co tam tutaj, że robię? Tutaj robię to zadanie, bo ja nie wiem. Tutaj dopiero robię to zadanie. Uuu! Za mało w to gram. Nie komunikacja, nie? To jest chyba komunikacja. No, no tak, bo ja i biały, nie? Teraz mówicie? Dobra, no problem. Kurde, znowu ktoś zagłosował na mnie, tylko tego nie widać niestety. To jest problem. Wiem, że to pewno 18 minut trwa ten film. To będzie mój najdłuższy film na kanale. Tylko jestem w 100% pewny. Dobra, w Shieldsach mam zadanie. Czy mam? Dobra, killvent. Killvent. Szybko, szybko, szybciej killvent. Jak to się nazywa? Dobra, Jaku 2. No.
Ha! Wygraliśmy. Łatwo! Łatwo, easy. Dobra. Tak więc to byłby już koniec odcinka. Ja już się będę wyłączał z tego czatu. Love game. Tak więc byłoby już to na koniec. Pokazuję wam jedną grę jako impostor. Pokazuję wam chyba dwa fragi. Fragi znaczy zabicia, kille. Jak to nazywa. Tak więc do zobaczenia już ostatniego dnia daily, czyli w czwartek. Siema!